A właśnie, tak swoją drogą to nie... Te pęs to niby są klamerki, tak? Pęs, a coś tam? A to nie jest przypadkiem bukl?
Bóg?
Nie, nie, jest pęselarz, to jest dobre.
A bukl to które to jest?
To też są klamerki, ale...
Ale nie klamerki. Za długo, już powinieneś być tutaj.
Ej, znowu mu coś nie pasuje.
No. Koniec? Chleb.
W sensie tam był taki moment, że
Med pince à linge, qui te mettere dans qui te mettere.
J'ai de plus en plus de
Dawno nie mówiłem, to też to mi się trochę...
Jesteście trochę za bardzo oddaleni od siebie, musicie być bardziej w kadrze. Więc albo Zych w lewo, albo Łysy w prawo. No możecie się przytulić ewentualnie, ale... Tylko mówię, tą klamerkę tak, tę i tak się bardziej bokiem ustaw do tego, nie?
Wiem, no ja wiem.
A my po twoich bokach w ten sposób. Czyli Łysy w drugą stronę. Nie, nie, nie. W drugą, tak, o,
No to tak stałem i co?
Il m'a dit quelque chose.
Exactement! C'est lui. Bonjour Pierrot, bonjour Jaco.
Bonjour Pierrot, bonjour Jaco.
Tu le coq, tu Jaco. Il ne dira plus coco coco.
Bonjour Pierrot, bonjour Jacob.
Il ne dira plus coco coco.
Tu le coq, tu le coq. Il ne dira plus coco di cocodo. Il ne fera plus son cocorico.